Umiejętności sportowe wykorzystać na przykład w policji, w służbie.
Oprócz strzeżenia porządku publicznego i częstych treningów, Agnieszka Bergier przekazuje swoją wiedzę innym jako instruktor jiu-jitsu. Również z tym zadaniem radzi sobie świetnie.
Jest tak jakby drugą mamą, bo pomaga mi, wspiera w zawodach w każdych. No, bardzo fajna jest trenerka, ambitna.
Oraz bardzo związana ze swoim rodzinnym miastem.
O, strasznie, no bo w Sosnowcu się urodziłam, od urodzenia tu mieszkam i od 14 lat tutaj trenuję. Reprezentuję tylko i wyłącznie Sosnowiec, żadne inne miasto. No to jest moje miasto, tutaj pracuję, wszystko w Sosnowcu.
A jak zapewnia sportsmenka, miasto jeszcze nie raz będzie mogło być z niej dumne.
Ja się troszkę boję, dlatego proszę, proszę.
Zapraszamy teraz na scenę pana Michała Zająca, przewodniczącego Komisji Kultury, Sportu i Rekreacji Rady Miejskiej w Sosnowcu.
Szanowni Państwo, Prezydent Miasta Sosnowca na mocy zarządzenia nr 123 przyznaje pani Agnieszce Bergier wyróżnienie za wybitne osiągnięcia sportowe w 2012 roku.
Zapraszamy panią Agnieszkę Bergier.
Pani Agnieszko, pan Wojtek może pomóc pani przytrzymać tę statuetkę. Pani myślała.
Proszę Państwa, no co ja mogę powiedzieć? Moje osiągnięcia, trzykrotne Mistrzostwo Śląska, Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Europy, trzykrotne Mistrzostwo z rzędu, przepraszam, świata w Kolumbii, w Austrii, w Wiedniu. To przede wszystkim zasługa mojego trenera, któremu tutaj chciałam bardzo podziękować.
Trenerze, bardzo dziękuję. Trenera w klubie sportowym Budowlani Sosnowiec trenuję 14 lat. Trener wszystkiego mnie nauczył. Zasługuję jemu wyników sportowych, życiowych, prywatnych, zawodowych. Bardzo dziękuję.
Ja przesadziła trochę.
Bardzo dziękuję mojej rodzinie, mojemu chłopakowi. Dziękuję kolegom z maty, kolegom z pracy. Przede wszystkim bardzo dziękuję moim przełożonym, którzy umożliwili mi, że tak powiem, podzielenie pracy, służby z możliwością pójścia na trening i uczestnictwa w zawodach, przygotowywania się do nich. Myślę, że nie zdołałabym tutaj zdążyć wszystkim podziękować, dlatego wyróżniam tylko parę osób. Chciałam powiedzieć, że główną nagrodą dla mnie jest tutaj ten dyplom, to co jest tutaj napisane, a nagrodę pieniężną, którą zapewne Państwo wiedzą, że się dostaje, przekazałam mojemu koledze praktycznie z pracy, Łukaszowi Nych, który jest strażnikiem miejskim w Sosnowcu i zapewne Państwo wiedzą, że przyczynił się, pomaga na co dzień, a jego dwuletnia córeczka zachorowała na białaczkę. Potrzebuje naszej pomocy i mojej, dlatego ja pomogłam jak mogłam. Do Państwa także apeluję o pomoc dla Łukasza. Tak jak już powiedziałam, urodziłam się w Sosnowcu, mieszkam w Sosnowcu, w sosnowieckich szkołach się uczyłam, trenuję 14 lat w Sosnowcu, pracuję w Sosnowcu, a przede wszystkim mam zaszczyt reprezentować Sosnowiec na arenach światowych, a Mazurek Dąbrowskiego, który nieraz już uczestniczył mi na zawodach, stojąc na pierwszym miejscu na podium. Jest to wrażenie, przygoda, wspomnienia nie do opisania. Tego życzę każdemu tutaj obecnemu, wszystkim obecnym sportowcom. Jeszcze raz bardzo dziękuję za tą nagrodę.